Egzamin dojrzałości już niebawem, dlatego maturzystom pomocną dłoń wyciągnął Zespół Szkół Ekonomicznych w Grudziądzu. To właśnie w tej szkole odbyły się targi edukacyjne wyższych uczelni z całej Polski. Ekonomik odwiedziły nie tylko pobliskie szkoły, ale również uczelnie z Łodzi czy nawet Szczecina.
Od trzynastu lat Zespół Szkół Ekonomicznych w Grudziądzu organizuje targi wyższych uczelni. Trzeba przyznać, że to jest już impreza, która wpisała się w grafik imprez oświatowych w naszym mieście.
Jak się okazuje, nie tylko grudziądzka młodzież przyszła, by zapoznać się z ofertami uczelni. Były to również młode osoby z okolic naszego miasta.
O dziwo, nie tylko z Grudziądza, ale również z ościennych powiatów chętnie do nas zaglądają, ponieważ zasięg uczelni, które się wystawiają, jest od Szczecina po Olsztyn i od Gdańska po Łódź. W związku z tym jak gdyby ta oferta jest dla każdego.
Uczelnie zachęcały do podjęcia nauki w ich szkole, przedstawiały oferty edukacyjne i wspominały o rekrutacji czy panującej atmosferze.
Atutów jest masa, natomiast na pewno powalającą kwestią jest fakt traktowania studenta, indywidualne podejście, bardzo duży nacisk kładzie na kształcenie praktyczne, bardzo bogata oferta, jeśli chodzi o kierunki studiów i o specjalności.
Podstawą u nas jest po pierwsze zdana matura, po drugie chęć studiowania. To są czynniki, które powodują tutaj, że jesteście Państwo przyjęci u nas na studia. Rekrutacja rusza już za mniej więcej dwa tygodnie. To będzie trwała do połowy października przynajmniej.
Nasza kadra naukowa to są ludzie bardzo otwarci, tak? Staramy się współpracować z naszymi studentami, a nie jakby tylko e, przekazywać tę wiedzę, więc czerpiemy z tych zasobów, które do nas napływają, więc jest taka fajna atmosfera współpracy panuje na uczelni.
Pytaliśmy młodzież, czy mają już wypatrzoną uczelnię lub kierunek. Odpowiedzi padały różne, jednak więcej osób ma wątpliwości.
Chciałam tylko zobaczyć, kto się reklamuje i czy są jakieś uczelnie, których może jeszcze nie znam i mogłabym je wziąć pod uwagę, wybierając swoje studia.
Chciałam zobaczyć, czy jest coś nowego, coś fajnego, może jakieś nowe kierunki.
Bo można się dowiedzieć, y, jakie możemy wybrać później studia i możemy na dalszą przyszłość zadbać naszą.
Już jakiś kierunek, uczelnia wybrana?
Y, jeszcze nie, dokładnie nie wiem, jeszcze się zastanawiam.
Tutaj możemy w taki szczery sposób tak naprawdę poznać e, opinię uczniów, którzy tutaj przyjechali.
Jakaś, jakaś uczelnia już wybrana, kierunek?
No jestem z technikum weterynaryjnego, tak właśnie bliżej tego będę jakoś oscylował. Tak właśnie albo weterynaria, albo zootechnika.
Kierunków i uczelni jest niezliczenie wiele. Maturzystów czeka nie lada wyzwanie, by wybrać szkołę, która spełni ich oczekiwania. Zanim jednak to zrobią, już w maju zasiądą do szkolnych ławek, by napisać maturę. dwunastego kwietnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Czekolady. Z tej okazji Zespół Szkół Gastronomiczno-Hotelarskich w Grudziądzu zaprosił gimnazjalistów i potencjalnych uczniów szkoły na wspólne celebrowanie.
Pierwszy raz w historii szkoły. Ja myślę, że to będzie nasza taka nowa tradycja szkolna, bo naprawdę temat ciekawy, wdzięczny, mówię, no a tym bardziej kto z nas nie lubi słodyczy, a już czekolady w szczególności.
Uczestnikom przedstawiono film, który opowiadał o historii i wyrobie czekolady krok po kroku. Następnie uczniowie udali się do sali, gdzie pod okiem nauczycieli przygotowywali czekoladowe słodycze.
Została ona przygotowana, ta prezentacja dla gimnazjalistów, dla naszych przyszłych uczniów. Bazą do wykonania wszystkich produktów, które dzisiaj będziemy wykonywać, są słodycze otrzymane od firmy Korycki Wisełka.
Młodzież przygotowała słodycze, które można kupić w sklepach, te jednak były dużo zdrowsze. Na warsztatach nie zabrakło również konsumpcji i smakowania własnych czekoladowych wyrobów.
Uczniowie będą wykonywać szyszki domowej roboty, będą wykonywać Ferrero Rocher, które naprawdę niewiele się różni od tego sklepowego, a jest na pewno o wiele zdrowsze.
Dzień Czekolady był dobrą okazją na przedstawienie gimnazjalistom, jak wygląda nauka w gastronomiku.
Piłkarze ręczni M K S-u Grudziądz są jedną nogą w pierwszej lidze. Po niezwykle emocjonującym meczu przed własną publicznością ograli trzeci w tabeli Orkan Ostróda trzydzieści trzy do trzydziestu jeden. Jak można się było spodziewać, mecz od początku miał wyrównany przebieg, a żadna ze stron nie odpuszczała. W początkowej fazie miejscowym Grudziądzanom udało się jednak odskoczyć. Po trzynastu minutach gry było osiem do pięciu.
Byliśmy prawie rozpędzeni w pierwszej połowie, kiedy mieliśmy e, trzy bramki przewagi i dwie sytuacje nierzucone plus karne. To zupełnie inaczej by mecz by się położył. Niestety popełniliśmy błędy plus kary, które otrzymaliśmy podwójną karę i drużyna doszła.
Jeżeli mamy dwa, dwie bramki przewagi, robimy jakiś głupi błąd, tracimy, nie mamy siły, oni to zaraz wykorzystują i ta, ten bilans bramkowy się zmniejsza i, i wtedy wygląda wynik, wygląda tak jak jest.
Doszła i po dalszym marazmie grudziądzkich zawodników wyszła na dwubramkowe prowadzenie. Na szczęście M K S szybko zdołał doprowadzić do remisu. Ostatecznie pierwsze trzydzieści minut zakończyły się wynikiem piętnaście do czternastu dla gospodarzy. Po zmianie stron gra w większości nadal toczyła się bramka za bramkę. Znowu najpierw udało się Grudziądzanom wyjść nawet na trzybramkowe prowadzenie. W ostatnich trzynastu minutach największa różnica na korzyść którejś z drużyn wynosiła zaledwie jedno trafienie. Wojnę nerwów w końcówce lepiej wytrzymali jednak szczypiorniści z naszego miasta.
Grudziądz w końcówce był lepszy rzutowo, co by nie było, nam już tej siły w naszych rzutach brakowało trochę, bramkarz nasz obronił, a, a Grudziądz cały czas trafiał do bramki i niestety gdzieś tam w drugiej połowie nawet wyszliśmy nawet na bramkowe prowadzenie, ale nie udało nam się tego utrzymać.
W tej końcówce nie wytrzymali tych nerwów tak jak my, nie pobronili tak jak my, nie pograli zespołem w ataku tak jak my i efekt końcowy widać na tablicy i nam pozostaje się tylko cieszyć, przygotować do następnych meczów, mikrourazy wyleczyć.
M K S wygrał ostatecznie trzydzieści trzy do trzydziestu jeden i zrobił bardzo duży krok ku ponownej możliwości gry na pierwszoligowych parkietach.
Najważniejsze, że wygraliśmy, dwa punkty. Uciekamy Ostródzie, jesteśmy o krok bliżej awansu i to nas na pewno cieszy.
M K S-owi obecnie do awansu brakuje tylko jednej wygranej, mimo to w grudziądzkim zespole nikt nie tryska nadmierną pewnością.
Jestem daleki od takiego określenia, witamy się z gąską w ogródku, bo już nie jedni przejechali się na tym. Trzeba wygrać minimum jeden mecz, gra, jedziemy do Wejherowa, zespół, który też potrafi zrobić niespodziankę.
Sezon trwa dalej, jeszcze są trzy mecze, bardzo ważne dla nas i ta liga dlatego jest taka piękna w tym sezonie. Dziękuję wszystkim dzisiaj, całej publicy, publice, która nas dzisiaj tutaj dopingowała.
W zdecydowanie gorszym położeniu są sobotni rywale Grudziądzan. Orkan Ostróda walczy obecnie o możliwość gry w barażach, które, jak się okazuje, mogą się wcale nie odbyć.
Nie wiadomo, czy są baraże w regulaminie. W tym roku związek tak to napisał, że te baraże są uzależnione od czegoś tam, czegoś tam, spadków z, z ligi zawodowej, awansu, tak, wiadomo, liga jest zamknięta, więc y, po prostu związek sobie zostawił furtkę do końca sezonu.
Na koniec warto wyróżnić najskuteczniejszych zawodników M K S-u. To tradycyjnie Maciej Suwicz z dwunastoma bramkami na koncie oraz Paweł Kruszewski, który aż osiem razy pokonał golkipera gości. Kolejny mecz M K S rozegra w Wejherowie z miejscowymi Tytanami.